Wierna, odważna, prawa i dzielna, taką nie widzi świat. Czuję pod zbroją wciąż we mnie klęczą słabość, obawa, strach. Kiedy serce rytm wybije, gdy do walki wezwie dziś, czy mi serce też podpowiesz, jak ma wojowniczką być, jak ma wojowniczką być? Przegrać nie sztuka, a do zwycięstwa żaden nie wiedzie skrót. Razem ze słońcem wstaję bezbronna i ruszam w drogę bez słów. A gdy serce rytm wybije i do walki wezwie mnie, stanę mocna i gotowa, nucąc wojowniczki pieśń, nucąc wojowniczki pieśń.